Halo, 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 witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Ksiądz na rowerze. Trwa zima. Nie da rady ukryć, co więcej, nawet mamy w końcu śnieg. Aczkolwiek dzisiaj z tego śniegu to zaczyna powstawać tylko i wyłącznie błoto pośniegowe, wszystko się topi, więc przyszła odwilż, więc po kilku dniach cieszenia się zimą, jeśli ktoś oczywiście lubi, ja nie lubię, więc się nie cieszyłem, przychodzi czas roztopów. No i roztopy to jest taki moment, kiedy bardzo ciężko zmotywować się, żeby wyjść na zewnątrz, no bo wszędzie jest woda. Biegnąc, człowiek cały jest uwalony, jeżdżąc na rowerze jeszcze bardziej, więc dzisiaj wybieram alternatywną formę aktywności, czyli trenażer. Wszystko przygotowane, proszę bardzo, tu się pochwalę, gotowe, podłączone, wsiadam. I dzisiaj dość mocna runda, bo tylko i wyłącznie siedemnaście i pół kilometra, ale ponad tysiąc metrów przewyższenia, bo też przygotowuję się do wyjazdu do Hiszpanii, chcę zrobić jakąkolwiek formę, żeby tam nie bać się tych wszystkich podjazdów. Ale dzisiaj nie o Hiszpanii, aczkolwiek jeśli Was to interesuje, to nagram o tym odcinek, jak to się stało, że właśnie do Hiszpanii się wybieram. Dajcie znać w komentarzu i oczywiście subskrybujcie kanał, jeśli ktoś tego nie uczyni. Dzisiaj o czymś innym, choć powiązane to z tym, co robię, czyli z trenowaniem. Czy warto trenować zimą? A jeżeli tak, to jak to mądrze robić? Więc ja wsiadam na trenażer, swoje zrobię i bierzemy się za ten dzisiejszy temat.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if
Słuchajcie, ponad siedemdziesiąt minut pod górkę Alpe du Zwift podjechany, zdobyty. Teraz jeszcze kilka minut zjazdu, żeby organizm wyciszyć i już biorę się za ten dzisiejszy temat. Ja jestem mega zadowolony, że się udało zrobić ten podjazd tysiąc pięćdziesiąt dziewięć metrów przewyższenia, więc w zimie, jakby się nie patrząc, w naszych warunkach tutaj mieszkając w Opolu jest to praktycznie niemożliwe do zrobienia. A trenażer, technologia daje taką możliwość, więc też warto z niej korzystać, ale o tym już za chwileczkę. Ja zjeżdżam.
I ogólnie, moi drodzy, zima bywa naprawdę takim wielkim wyzwaniem dla każdego, kto chciałby kontynuować swoją przygodę sportową w także w tej części roku. No bo jest jak jest, choćby ten dzisiejszy dzień, kiedy no naprawdę tylko chyba najwięksi giganci jednak decydują się na to, żeby wyjść na zewnątrz, żeby całemu się ubrudzić, być mokrymi, bo chcą i ja to jak najbardziej szanuję, ale też można wybrać inną formę aktywności, choćby jak ten mój dzisiejszy trenażer. Ale jeżeli mówimy o trenowaniu w zimie, o aktywności fizycznej w zimie, to należy zadać sobie pytanie, dlaczego w ogóle warto jednak w zimie troszeczkę się poruszać. No bo dla niektórych zima to tak jak u niedźwiedzi. Niedźwiedź, gdy zbliża się zimowa pora, zapada sen zimowy, otula się swoim tłuszczykiem, gdzieś tam się chowa i tak sobie zimuje dopiero gdy robi się wiosna. I wielu z nas, nawet jeżeli w ciągu roku jest aktywna fizycznie, to gdy przychodzi zima, odwieszają rowery gdzieś na kołek w garażu, spuszczają powietrze z opon, odkładają wygodne buty i udają się w stronę kanapy, włączają telewizor, Netflixa, inny portal streamingowy, zakrywają się kocem i tak sobie zimują. A ja tymczasem namawiam Was do tego, żeby jednak ta aktywność fizyczna także w czasie zimy była. Dlaczego?
If I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string.
Po pierwsze, w zimie możemy budować wytrzymałość i robić taki fundament podwaliny pod cały kolejny sezon. Ja sam widzę po sobie, z racji tego, że rzeczywiście w ten sport bawię się już od ponad dziesięciu lat, że jeżeli dobrze przepracuję ten zimowy okres, to później cały sezon jest niesamowity. Bo robimy wytrzymałość i później z tego korzystamy. Więc to jest pierwszy taki argument, który mówi, żeby jednak poruszać się troszeczkę w czasie zimowej pory. Oprócz tego budujemy wytrzymałość organizmu i taką odporność organizmu. Człowiek, który w zimie właśnie na tych trudnych warunkach jednak troszeczkę się porusza, no to nagle okazuje się, że organizm jest na tyle silny, że zwalcza wszystkie infekcje, zwalcza wszelkie choroby, które gdzieś się tam pojawiają. A oprócz tego jednak aktywność fizyczna to jest wydzielanie endorfin.
I wielu z nas ma zimową handrę. To jest taki, jakby się nie patrząc, bardzo depresyjny okres. Dlaczego? No bo rano bardzo długo jest ciemno, po południu szybko ciemno się robi. Jest tak, że często wstajemy rano, idziemy do pracy, jest ciemno, wracamy z pracy, jest ciemno. Gdy jesteśmy już właśnie na wolnym, no to dookoła nas jest noc. Zresztą chyba każdy z nas tak ma, że gdy jest lato, dwudziesta pierwsza, to my mamy pełno siły, jeszcze byśmy tyle rzeczy porobili, a w zimie godzina siedemnasta, osiemnasta nic nam się nie chce. I właśnie wtedy wchodzi ta aktywność fizyczna, bo wydzielane są endorfiny, bo człowiek się rusza, więc walczy z tą zimową handrą, walczy z tym przygnębieniem, no bo tak działa sport. Więc to są te trzy rzeczy, które zyskujemy dzięki temu, że w czasie zimy jednak pojawia się aktywność fizyczna. Ale żeby móc cieszyć się z tej aktywności, no należy dobrze się do niej przygotować. I jeżeli chodzi o tę aktywność na zewnątrz, no to musimy zadbać o takie rzeczy podstawowe. Pierwszą sprawą jest nasz ubiór. Pamiętajmy o tych trzech warstwach, gdy przygotowujemy się do wyjścia na zewnątrz. Warstwa bazowa, czyli jakaś bielizna termiczna, później warstwa izolacyjna, czyli coś, co nas izoluje od tych zewnętrznych warunków, jakiś polar czy cienka bluza i ta warstwa wierzchnia, która chroni nas choćby przed wiatrem, więc jakaś kurtka przeciwwiatrowa. Mamy dzisiaj naprawdę wyspecjalizowaną odzież do biegania, odzież do jazdy na rowerze w tym okresie zimowym, więc naprawdę można sobie tego poszukać.
But baby, you're the best.
Pamiętajmy także o dobrym przygotowaniu sprzętu. Jeżeli chodzi o rower, no to wybierajmy rower z szeroką oponą. Jeżeli jest śnieg, to nawet można kupić takie opony z kolcami. Pamiętajmy również o dobrych butach do biegania, żeby to nie były takie zwykłe buty, w których biegamy na co dzień, ale buty z większym bieżnikiem, no bo wiadomo, jest pogoda jaka jest, często pada deszcz, jest dużo błota, jest śnieg, jeżeli on spadnie.
Można też kupić sobie takie raczki, które zakładamy na swoje buty i cieszyć się wtedy z biegania na świeżym powietrzu. Nawet jak jest jakiś lód, to damy bez problemu sobie z tym radę. Jeżeli chodzi o rowery, no to warto też zainwestować na przykład choćby w błotniki. Zamontujmy te błotniki, one naprawdę dużo dadzą. Różnego rodzaju mamy na rynku, warto sobie poszukać i o to zadbać. Jeżeli wybieramy się na rower, to spuśćmy też troszeczkę ciśnienie z opon. Opona, która nie jest nabita do końca, ma po prostu większą powierzchnię styku z podłożem, więc dodatkowa amortyzacja, dodatkowy komfort jazdy i to, że będziemy się trzymali na wierzchni, a nie zaliczymy glebę na pierwszym lodzie. I oczywiście zadbajmy o te rzeczy podstawowe, czyli czapkę, jakieś kominy, rękawiczki, coś, co będzie chroniło nas również na tym świeżym powietrzu, ochraniacze na buty, naprawdę tego jest dość sporo i o tym trzeba pomyśleć. Ale jeżeli chodzi o aktywności w środku, no to mamy trenażery, mamy rowerki stacjonarne, mamy kluby fitness, mamy siłownie. Tam też warto dobrze się ubrać. Ja polecam, jeżeli chodzi o trenażer, takie oto czapeczki, bo ja dzisiaj wjechałem na to Alpe du Zwift i ona się nadaje do wykręcenia. Nie będę teraz wykręcał, bo jest ohydna, fuj. No, cały upocony, mimo że wiatrak chodził. I wiatrak też warto mieć, zainwestować w takie urządzenie, bo naprawdę dzisiaj, gdybym go nie miał, to prawdopodobnie bym tutaj pływał w swoim pocie. Więc o takie rzeczy warto także się zatroszczyć. Jakiś ręcznik, idąc na siłownię też o tym nie zapomnijmy. Są baseny, też można z nich korzystać, ale pamiętajmy, żeby dobrze się później wysuszyć, a nie wychodzić z mokrą głową na świeże powietrze, no bo będzie zimno, bo zaraz nas przewieje. Więc wszystko dla ludzi, ale wszystko róbmy z głową. Pamiętajmy o tym, żeby trzeba się wysuszyć. Warto zainwestować w suszarkę. No ja na przykład w tym roku się w taką suszarkę zaopatrzyłem i gdy robię szybki trening, zaraz muszę wyjść na świeże powietrze, zaraz tak będzie, no to szybciutko głowę sobie suszę i wychodzę. Ja wiem, dla niektórych jest to rzecz oczywista, choćby dla pań, no dla mnie nie była, więc yy, dlatego o tym również mówię, może komuś taka rada się przyda. No ale zima to też czas, kiedy te nasze treningi trzeba modyfikować. To nie chodzi o to, żeby teraz pobijać swoje rekordy życiowe. Tu chodzi o to, żeby po prostu się ruszać, żeby zbudować taką podwalinę, taki fundament pod cały sezon. Więc ta aktywność raczej powinna być w tlenie, jeśli chodzi o te sporty wytrzymałościowe, czyli na tej niskiej intensywności. Natomiast starajmy się robić no, tego dość sporo, o ile idzie, bo nie zawsze idzie, no bo są warunki jakie są.
Wybierajmy na przykład rundy, które są bardzo blisko naszego domu. Nie wypuszczajmy się w jakieś dalekie trasy, no bo jeżeli nagle poczujemy, że jest nam tak zimno, że trzeba wracać, no to jeżeli to jest krótka runda, gdzieś kręcimy się wokół komina, no to jest chwila, żebyśmy z powrotem znaleźli się w domu. Tak samo jeśli chodzi o bieganie. Też można kręcić kółeczka bliżej swojego domu i znowu poczujemy się gorzej, szybko wracamy. Modyfikujemy trening, jeżeli chodzi o trenażer. I tutaj fajnie można pokręcić w tlenie, ale też można wprowadzać jakieś takie interwały, jakieś zabawy, sprinty, no bo też to pobudza nasz organizm do pracy. Można korzystać z gotowych planów treningowych, jest dzisiaj tego naprawdę bardzo dużo. Można korzystać ze sztucznej inteligencji, ona też potrafi coraz lepiej układać plany, albo po prostu zainwestować w trenera, gdzieś skontaktować się z kimś, kto się na tym zna. Oczywiście tutaj zwracam uwagę, żeby to nie byli trenerzy typu a coś tam porobiłem, wystartowałem w trzech zawodach i teraz już jestem wielkim gościem, specjalistą, ale możemy poszukać naprawdę bardzo dobrych trenerów po studiach, po ukończonych kursach, którzy nam pomogą, przedstawimy nasze cele, oni to wszystko ułożą, my im zaufamy i gdzieś przez ten okres przygotowania zimowego przejdziemy. Więc te rzeczy również są niezwykle ważne. I w tym momencie należy przejść do punktu, jak znaleźć motywację do tego wszystkiego, no bo nieraz ciężko, zwłaszcza jeżeli wstajemy wcześnie rano, jest kiepska pogoda, jeżeli wracamy po pracy, jest kiepska pogoda, nic nam się kompletnie nie chce. Ja uważam, że najlepiej ustawić sobie jakieś małe cele tygodniowe, rozpisać dokładnie, tego dnia robię to, to i to i po prostu o tym nie myśleć, mieć zaprogramowane. Wracam z pracy, od razu idę pobiegać, zanim jeszcze usiądę, zanim chwilę odpocznę. Ja tak mam, że jak już człowiek siądzie, to już później mu trudno się ruszyć, a jeżeli to jest taką siłą rozpędu, jest o wiele łatwiej. A oprócz tego nagradzajmy się za właśnie realizację tych naszych celów, tych naszych wyznaczonych punktów, na przykład przez cały tydzień. Pójdźmy sobie później za to do kina, do teatru, może pójdźmy sobie na jakiś dobry obiad, bo też warto oczywiście w miarę zdrowy.
Więc naprawdę można gdzieś pokombinować, żeby gdzieś znaleźć motywację. Oprócz tego też, jeśli mamy jakiś ustalony duży cel, do czegoś się przygotowujemy, do jakiejś konkretnej imprezy, konkretnego startu, no to łatwiej nam się zmobilizować, zmotywować do tego, żeby ten konkretny trening zrobić. Taka aktywność w czasie zimy naprawdę wiele nam daje, bo zyskujemy dzięki niej ten fundament, taką lepszą kondycję pod cały sezon. Czujemy się po prostu zdrowsi, zyskujemy zdrowie, a ono jest bezcenne. Ale też nie ulega to wątpliwości, ale wzmacniamy nasz charakter. Jesteśmy zadowoleni z naszej regularności, wyrabiamy sobie różnego rodzaju nawyki, więc naprawdę warto z tej aktywności korzystać i warto, żeby ona również w tym sezonie zimowym była. I pamiętajcie, każdy ruch jest lepszy niż żaden ruch. Pół godziny ćwiczeń jest lepsze niż zero minut ćwiczeń. I to jest coś, co naprawdę może nas zmotywować nawet do tych najmniejszych aktywności, ale one naprawdę dużo dają i dzięki nim lepiej wejdziemy w ten sezon, gdy już za chwilę rozpocznie się wiosna. A wy jakie macie swoje sposoby na te zimowe treningi? Napiszcie w komentarzu, ja bardzo chętnie poczytam, może skorzystam z waszych porad, w jaki sposób wy sobie radzicie z tym, żeby jednak w czasie zimy ta aktywność fizyczna była obecna. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Oczywiście zachęcam do tego, żebyście zasubskrybowali kanał, jeżeli tego jeszcze żeście nie zrobili, i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych materiałach.